Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć, co spowodowało, że od dziewięciu lat pracuję w marketingu sieciowym w branży kosmetycznej w firmie Mary Kay. Nazywam się Karolina Klusik i jestem mamą trójki dzieci. Jestem żoną, jestem menadżerem domu, codziennie gotuję obiady, organizuję czas, wychowuję dzieci i prowadzę swój biznes właśnie w branży kosmetycznej. Co spowodowało, że zdecydowałam się na marketing sieciowy i co to jest marketing sieciowy? Muszę Ci powiedzieć, że mm, kiedy zaczynałam w styczniu dwa tysiące jedenastym roku, ja nie wiedziałam, co to jest marketing sieciowy, ani też nie za bardzo miałam świadomość, że, że będę w nim pracować. Ja po prostu po doświadczeniu wcześniejszym, czyli próbując różnych rzeczy w różnych branżach, od bycia asystentką, po pracę za granicą, po prowadzenie swojego biznesu, yy, pomyślałam sobie, że chciałabym założyć coś swojego. Chciałabym założyć, moim marzeniem była perfumeria, był sklep kosmetyczny, ponieważ y, takie też miałam y, wcześniej doświadczenie. Przez trzy lata pracowałam w y, sieciowej perfumerii, y, gdzie nauczyłam się bardzo wielu rzeczy, ale też dowiedziałam się, czego nie chcę, co mi przeszkadza, y, co powoduje, że moja rodzina czuje się samotna, bo matka jest non-stop w pracy, bo to centrum handlowe, więc, y, mm, więc dużo tego czasu i godziny mało sprzyjające, no i też brak ścieżki kariery, <laughs> po której można się wspinać. I tak pomyślałam sobie, że branża kosmetyczna, założę swoją perfumerię, będę niezależnym przedsiębiorcą, zacznę wszystko od początku, wszystkiego się nauczę. I tak właściwie pewnie by było, pomijając to, że żeby założyć swoją firmę, trzeba bardzo duże pieniądze zainwestować. Ja tych pieniędzy nie miałam, ale myślałam sobie, to nie jest żadna przeszkoda. Największą przeszkodą było to, że jednym z głównych powodów, dlaczego zrezygnowałam z poprzedniej pracy, było to, że nie miałam czasu dla swojej rodziny. A prowadząc swój biznes, zaczynając bez doświadczenia i bez kogoś, kto Cię za rękę poprowadzi, poświęcasz temu dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i tak, yy, przeliczając finanse, yy, tworząc plan, yy, biznesplan, yy, stwierdziłam, że yy, chcę spróbować na bezpiecznym gruncie, z poprowadzeniem za rękę, ale z drugiej strony niezależna, właśnie w firmie kosmetycznej Mary Kay. Firmę znałam już wcześniej.
I tak podpisałam umowę niezależnej konsultantki. Byłam starszą konsultantką, byłam gwiazdą rekrutacji, liderem zespołu, przyszłą dyrektor, dyrektor, starszą dyrektor, aktualnie jestem przyszłą naczelną dyrektor sprzedaży. Mam wielkie marzenia, wielkie wizje. Myślę sobie, ile rzeczy jeszcze można zrobić, ile pięknych wyjazdów przede mną po całym świecie. Miałam przyjemność być już w Stanach cztery razy, dzięki temu, że pracuję w firmie i miałam przyjemność wyjeżdżać na inne różne wycieczki dla top dyrektor. Aktualnie jeżdżę różowym Mercedesem, był też po drodze różowy Ford. Pieniądze, które zarobiłam w Mary Kay, bo to jest bardzo ważne. Czasami nie mówimy o pieniądzach i, i marketing sieciowy wydaje się być zabawą, a ja od dziewięciu lat zarabiam tylko i wyłącznie tutaj. Jest to moje jedyne źródło utrzymania i to całkiem niezłego utrzymania. <laughs> Mm, Okej. Więc e, zaczęłam jako sprzedawca. E, na szczęście apetyt rośnie w miarę jedzenia i zobaczyłam, jak kobiety y, zmieniają się, kiedy y, zaczynają o siebie dbać. I poznałam dużo bardzo ciekawych historii różnych kobiet z różnego środowiska, z różnym doświadczeniem. I poczułam ogromne, palące pragnienie w sercu, żeby dać tą możliwość pracy tak jak ja, niezależnej czasowo, niezależnej finansowo, dlatego że tu dostajesz takie pieniądze, jakie wypracujesz.
Take the high road
Jako niezależny przedsiębiorca z jednej strony yy, zarabianie zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, ale masz ogromne wsparcie, które daje Ci i firma, i Twoja dyrektor, która Cię pomaga, która Cię przygotowuje, która Cię szkoli, która Cię uczy.
The doors open.
Yy, niezależnie na jakim etapie jesteś dzisiaj, yy, czy szukasz czegoś w ogóle, czy oglądasz ten filmik z zupełnego przypadku, choć uważam, że przypadków nie ma, ale być może masz w swoim towarzystwie kobietę jakąś, która potrzebuje zmiany, która potrzebuje albo towarzystwa, yy, yy, kobiet, które są uśmiechnięte, które pracują nad sobą.
You should
Yy, I nie mówię o tym, że im się wszystko udaje, ale mówię o tym, że chcą czegoś więcej yy, i nie przejmują się porażkami, tylko starają się być coraz lepsze, yy, które mm, spełniają swoje marzenia oraz uczą innych, w jaki sposób y, mogą spełniać swoje marzenia.
me, she said that she the
Więc jeśli masz taką kobietę w swoim towarzystwie lub jeśli Ty jesteś taką kobietą, może szukasz czegoś dodatkowego, takiego zabezpieczenia, lubisz swoją pracę, ale może nie daje Ci ona takich finansowych mm, takiej, satysfa- ta, takiej finansowej satysfakcji, jakbyś chciała i potrzebujesz dorobić sobie trochę, albo potrzebujesz kompletnie zmienić pracę, nauczyć się nowego zawodu, albo po prostu chciałabyś używać produkty z dużym y, rabatem. Zapraszam Cię do mnie, y, do kontaktu telefonicznego, zapraszam Cię na konsultację. Zobaczymy, czy możemy coś z tym zrobić, czy to, co ja Tobie dam w ofercie, będzie dawało Ci satysfakcję, czy to będzie Cię zadowalało i zobaczymy, czy, czy to, czego chcesz, ja jestem w stanie y, jako dyrektor Ci zapewnić. Więc zapraszam do kontaktu. Jeśli nie dla Ciebie, poślij ten film dalej, niech obejrzy go jak najwięcej kobiet. Wspierajmy się, pomagajmy sobie, wspierajmy te nasze niezależne biznesy. Ja zdecydowanie bardziej wolę zrobić zakupy u kogoś znajomego, wesprzeć czyjś biznes, kogo znam, niż wspierać biznesy wielkich, sieciowych korporacji. Także proszę Cię też o to, żebyś posłała ten film dalej, ale żebyś pomyślała, być może ta Klusik nie mówi tak głupio, <laughs> być może coś w tym jest e, i mogłabym posłuchać o tym, jak to jest pracować e, w najpiękniejszej branży, bo kosmetycznej, e, albo jaki rabat firma Mary Kay może mi zaoferować jako konsultantce, ambasadorce, albo gdzie mogłabym pojechać, albo jakie pieniądze mogłabym zarabiać dodatkowo, czy jako duży, bezpieczny, stały biznes. Zapraszam do kontaktu i proszę Cię o udostępnienie tego filmu. Uściski, pozdrawiam.